W próżni czas nie płynie, tylko się zapętla, tylko ja i myśli, co 100 lat drży ciemność i rozchyla się jak powieka umarłego świata, gdy pojawia się on, biały kafelek. Przelatuje obok mnie na sekundę, zawsze w tym samym miejscu, zawsze w tej samej ciszy. Moim zadaniem jest go oczyścić pędzelkiem małym jak źdźbło, zmyć z niego coś, czego nie widać, coś, co może nigdy nie istniało, ale kara trwa.
Jeśli się zagapię, jeśli sekundę spóźnię oddech, muszę czekać kolejne 100 lat. Bez ruchu, bez głosu, z otwartymi oczami, wpatrzony w ciemność, która niczego nie czuje.
Nie wiem, kto mnie tu umieścił. Nie pamiętam mojego strasznego grzechu, ani
światła, ani ciała. Zostało mi już tylko maźnięcie pędzla w przestrzeni, której nie da się dosięgnąć.
Kiedy odchodzi, zostaje tylko drżenie, jak wspomnienie dotyku, który się nie wydarzył. Potem znów nic, 100 lat niczego, 100 lat pustki rozpiętej między dwoma oddechami.
I wiem, że wróci kafelek, sekunda, pędzel.
Potępienie.
Bóg odwraca wzrok, bo nawet on nie chce patrzeć, jak czyszczę nieskończoność. Idę po linii, która dzieli świat na pół, niekończący się pas ziemi, rozgrzanej, nierealnej, ciągnącej się jak rana wokół planety. Czeka na mnie szereg niemych maszyn, metalowych katów. Potykam się o pierwszy, upadam. Słyszę trzask, kość pęka jak sucha gałąź. Nie ma krzyku, tylko oddech, który się nie kończy.
Leżę, czekam.
Czas rozciąga się jak skóra na ranach. Noga zrasta się powoli. Kiedy znów mogę wstać, robię krok i natychmiast kolejny odkurzacz. Kolejny upadek, kolejny trzask, kolejne czekanie.